Okej, a więc tak. Pierwsza rzecz to, co to znaczy być w imię Jezusa? Ponieważ wielu ludzi zarzuca mi, że tworzy własną religię bądź tworzy własne jakieś historie. A więc przeczytajmy, co mówi na ten temat Pismo Święte w imię Jezusa. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy kogoś, kto w imię Twoje wypędza złe duchy i, za, i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: Nie zabraniajcie, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Ja nie jestem przeciwko Kościołowi, ani chrześcijaństwu, ani Panu, ani dla Chrystusa nie jestem przeciwko. Aczkolwiek działam troszkę <clears throat> indywidualnie, że tak powiem. To jest ta, y, pierwsza moja odpowiedź na temat zarzucania, że tworzę własną religię czy własne herezje. Po prostu nie jestem, mm, że tak powiem, intensywnie uczęszczam y, gdzieś na jakieś spotkania czy coś takiego, ale działam na swój sposób, mówiąc ludziom o Bogu. I dzisiaj poruszę temat powtórnego przyjścia Jezusa. Dlaczego chcę to wam powiedzieć jeszcze? Ponieważ nie wszyscy są naszymi krewnymi. Co to znaczy? Są ludzie, którzy są z Bogiem i są ludzie, którzy są niewolnikami demonów. I jest konflikt, jest walka pomiędzy jednymi i drugimi. Tak było, jest i będzie aż do dnia ostatecznego. Więc kto jest tak naprawdę naszym krewnym przyjacielem? Ponieważ wielu ludzi uważamy, że są naszymi przyjaciółmi, rozmawiamy z nimi, są fajni, uprzejmi, mili. Tak naprawdę to są niewolnicy demonów, którzy yy, za każdym razem, jak rozmawiam z różnymi ludźmi, bądź rozmawiałem przez moje prawie trzydzieści lat życia, yy, tacy ludzie nienawidzili Boga, nienawidzili Kościoła, nienawidzili księży, nie chodzili do Kościoła, twierdzili, że są chrześcijanami, aczkolwiek wszystkie owoce i ich świadczyły i czyny, że nie są, że byli, przeważnie byli pełni nienawiści, zazdrości, zawiści, kłamliwi, po prostu idealni niewolnicy diabła, agenci tacy ukryci wśród chrześcijan prawdziwych. Więc kto jest naszym prawdziwym krewnym, odpowiada Pan Jezus, który mówi, wyciągnął rękę ku swoim uczniom i rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Ojca mego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Czyli naszymi krewnymi są ci, którzy tak naprawdę wierzą w Jezusa i naprawdę pełnią Jego wolę, tak? Jeżeli ktoś mi mówi, że jest moim przyjacielem, bądź udaje mojego przyjaciela, a tak naprawdę jest niena- nienawidzi, bądź szuka pewnego pretekstu w pracy, bądź w środowisku kolegów, w sporcie, w jakimkolwiek środowisku się obracamy, a tak jak wąż takim truje jadem za naszymi plecami omawia nas wśród znajomych, bądź szydzi, bądź wyśmiewa, bądź poniża, no cóż, to nie jest na pewno chrześcijanin, bo gdyby tak, gdyby był chrześcijaninem naprawdę, chodził z Jezusem, wiedziałby o dwóch przykazaniach, które Pan Jezus powiedział. To jest pierwsze, miłować Boga z całego serca i duszy, drugie, miłować bliźniego, więc jeżeli ktoś ma problemy z akceptacją innych ludzi w swoim kręgu pracy, nie jest z Chrystusem, jest demonem. Przejawia się to też, że przez parę miesięcy, lat nie chodzi do kościoła, nie spowiada się, nie uczęszcza na sakramenty święte. I jeżeli cokolwiek z nim zaczniecie rozmawiać na temat Bogu, zacznie się z niego, z niego wychodzić agresja, nienawiść, wzburzenie, przemoc, kłamstwo i, i zaczną was nawet atakować określeniami biblijnymi, tak? Nie znają Biblii, ale demon, który na, przysyła im te informacje do mózgu, prześle im odpowiednie informacje, które na przykład tak jak w moim przypadku było, że pewien człowiek mi powiedział, że nie jestem prawdziwym chrześcijaninem, bo tak, to bym kochał bliźniego swego, a nie osądzał go. Ale jeżeli, jak ja mogę osądzać człowieka, jeżeli ten człowiek daje o sobie świadectwo, tak? Czyli dobre drzewo, tak jak Pan Jezus mówi, daje dobre owoce, złe daje złe, czyli daje o sobie świadectwo. Czyli jeżeli ktoś jest niewolnikiem demona, to ja go nie muszę go osądzać, on sam o sobie daje świadectwo, daje te owoce. Co to znaczy? Że na przykład yy, nie chodzi do kościoła, się nie spowiada, nie, nie buduje z Bogiem, tak? Siódmego dnia pamiętaj, abyś dzień święty święcił, tak? Nie widzę tych ludzi w kościele. Czyli to jest kolejny powód. Kolejnym powodem jest właśnie kłamanie, fałsz, omawianie w pracy, wyśmiewanie, szydzenie. Mi jest to niepotrzebne. Mam Jezusa i mi to wystarcza. On jest wszystkim, co mi potrzeba. Nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Tak odpowiada Jezus dla demona. Pan Jezus. No. Ale no niektórzy, tak jak twierdzili, będą będę twierdził, chodzą, są niewolnikami demonów. Nie ma, nie ma nic innego z tym. Dobra, dzisiaj takie coś jeszcze na koniec. Chciałem poruszyć taki temat, taki cytat, który cały czas od pewnego czasu chodzi za mną i w końcu postanowiłem, przemyślałem, że to jest jakaś wiadomość, muszę ludziom pewną rzecz powiedzieć. Ten cytat brzmi, to jest powtórne przyjście Pana Jezusa, które znaki wypełniają się w naszych czasach, biblijne zapowiedziane przez Jezusa i jeszcze przed Jezusem zapowiedziane przez proroków o znakach Jego powtórnego przyjścia na koniec czasów dla ateistów, szatanistów i wszelakiego plugastwa na ziemi, które nie prosi o miłosierdzie i amnestię Boga w imieniu Jezusa Chrystusa, tak? Bo On jest naszym adwokatem, On jest naszym usprawiedliwieniem, On jest naszym królem, jest naszym miłosierdziem.
jest naszym życiem wiecznym. A więc tak, to co mnie właśnie, ten, ten jeden cytat od dłuższego czasu mi chodzi po głowie i właśnie go przeczytam. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. Jam jest alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Tak, tutaj piszę jam, alfa i omega, no ale tak się rozpędziłem trochę. Yy, czyli idąc tym tekstem, oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca, tak? Czyli tu Pan Jezus w Apokalipsie określa, że On przychodzi. I ja dzisiaj przejdę przez takie teksty naukowe, to dość krótko będzie, ale jeden z tych tekstów mówi o przyjściu Chrystusa. I, i tutaj Pan Jezus mówi, jakie to będą, będzie wyglądało. W owe dni po tym ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, czyli Pana Jezusa, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. Tak? Czyli tutaj jest pewien opis, który dzisiaj właśnie obrobię. Bardzo ważny, który Pan Jezus mówi dwa tysiące lat wcześniej i te znaki się y, po, y, objawiają. Tak? Polecam do obejrzenia film Blood Moon, czyli Czerwone Księżyce, znaki na niebie. Ja mam go w polubionych, to jest film angielskojęzyczny. I dlaczego to jest ważne? Bo tu jest napisane, słońce się zaćmi, księżyc nie da swego blasku. To jest opisane słowa Pana Jezusa. I teraz, co wam pokażę, mam nadzieję, że widać to. Właśnie. Może trochę przy, przybliżę. O, tak? To są te cztery księżyce, które wypełniają się w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące piętnastym. Yy, ten księżyc w Anglii widziałem, to znaczy wyszedłem i widziałem czerwony księżyc dość duży, tak? Więc to mnie wtedy parę, yy, to było dwa tysiące czternasty, czternasty czy piętnasty? Czekajcie. Aha, to było na, yy, w kwiecień, piętnasty, to ten księżyc widziałem, sorry. W tym akurat to pracowałem w robocie. Teraz tak, będą cztery księżyce, tak jak piszę, w dwa tysiące piętnastym. Pomiędzy nimi jest zaćmienie słońca, czyli słońce się zaćmi, tak? Jeszcze raz yy, chciałbym to przeczytać. Słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, tak tu piszę. I to jest, żeby wam było jasne, Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzynasty, werset dwudziesty czwarty. Przyjście Chrystusa. Jak ono będzie wyglądało, bo oni jego pytali, jak on przyjdzie. Czyli tak, ten widziałem, ten już był, to nas czeka, to jest dwudziestego marca dwa tysiące piętnastego, yy, to znaczy tak NASA przewiduje, tak? Czyli zaćmienie Słońca, później kolejny czerwony księżyc i super wielki księżyc. To znaczy, że gdy Ziemia będzie bardzo blisko księżyca, on będzie jeszcze większy i będzie czerwony, tak?
I, i czyli to, te rzeczy się już dzieją. Poza tym jeszcze tam gwiazdy spadają, asteroidy, trzęsienia ziemi, huragany, powodzie, zmiany klimatu. I teraz tak, co jest y, takiego ważnego w tym księżycu i w tym słońcu, i w tych czterech księżycach? Po pierwsze, te cztery księżyce, one się pojawiają przez dwa tysiące lat osiem razy. Cztery krwawe. Natomiast jeżeli dochodzi do tego słońce, pojawiają się pierwszy raz od dwóch tysięcy lat, czyli od przyjścia Pana Jezusa, wróć, od, tak, od narodzin Pana Jezusa do powtórnego przyjścia to się pierwszy raz wypełni. Czyli Pan Jezus dokładnie wiedział, co będzie za dwa tysiące prawie lat i powiedział o tych czterech księżycach i słońcu, które się zaćmi. Ale to jest bardzo ważne, ponieważ pierwszy raz od naukowcy w ogóle nie mogą znaleźć takiego egzemplarza czterech księżyców, zaćmienie słońca i bardzo wielkiego na końcu księżyca, który będzie widoczny z Jerozolimy, tak? Tak jak w tych proroctwach zapisanych na niebie dwa tysiące trzynaście osiemnaście, tam mam film w polubionych, to jest film polskojęzyczny, i on będzie widoczny z Jerozolimy, on będzie bardzo wielki, tak? Czyli cztery księżyce i to się zdarzy pierwszy raz w historii, tak? Przez następne czterysta lat nie będzie w ogóle tych czterech księżyców i super księżyców na końcu. Nie będzie nawet zaćmienia słońca pomiędzy nimi, tak? Czyli to są takie znaki na niebie, które Pan Bóg daje nam o Jego przyjściu, ponieważ Pan Jezus sam powiedział, Jego królestwo nie jest z tego świata. Było później w niebo wstąpienie, poszedł do nieba, tak? Co dalej chciałem wam pokazać? Tak, tu jest, że przelatuje przez naszą orbitę Ziemi, przelatuje, ja tylko to wyciszę, bo tu muzyczka leci, przelatuje pewna konstelacja gwiazd, czy planety jasna, zaraz to wam pokażę, to też można sobie obejrzeć, Planet siedem X, to taki astronom chrześcijański odkrył, że ta planeta przelatuje i ona przelatuje raz na, yy, czekajcie, bo to gdzieś tu miałem. Gorzej, że to muszę wszystko zloadować teraz. O, jest. Tak, czyli ta planeta siedem X, siedem razy większa od Ziemi, przelatuje pomiędzy dwa tysiące dziewięćset, nie, wróć, dwieście dziewięćdziesiąt dwa i czterysta dwadzieścia jeden lat przez nasz Układ Słoneczny. Teraz tak, proszę mi wytłumaczyć, jaka planeta siedem razy większa od Ziemi przelatuje przez nasz Układ Słoneczny i kiedy ona przelatywała wszystkie znaki, tak zwane ukrzyżowanie Pana Jezusa, potop biblijny, Sodoma, Gomora, wszystkie znaki się działy i zmiany na Ziemi, tak? I teraz tak, jedno z najważniejszych pytań, które mnie zastanawia, jest, że ta planeta zwalnia i przyspiesza, czyli Co to dokładnie jest, to nie wiemy do końca, ale żadna normalna planeta nie może zwalniać pomiędzy dwieście dziewięćdziesiąt dwa lata i czterysta dwadzieścia jeden. Nie wiem, czy to do końca widać, ale jak ona przelatuje pomiędzy... Ma, ma sto lat rozbiegu, dlatego Pan Jezus mówi, nie znacie dnia ani godziny, kiedy On przybędzie, Jego Królestwo nie z tego świata. Według mnie to nie jest jakaś zwykła sobie planetka, czy tam jakiś księżyc, to jest, oni tam badają tą planetę, niektórzy mówią, że to jest Nibiru bądź Anunnaki, ale to jest pradawny y, demon i, i oni twierdzili, że w dwa tysiące dwunastym będzie koniec świata. To się nie sprawdziło, bo to nie było biblijne, czyli poza Biblią nie ma nic prawdy. Natomiast to się już wypełnia według Biblii i ta planeta, y, to nie jest dokładnie planeta, tam oni wykryli, że to jest parę planet, które mm, przelatują przez nasz Układ Słoneczny, tak? I, i będą widoczne w koło Ziemi. Kiedy ta planeta przelatuje, która tak naprawdę potrafi zwolnić i przyspieszyć, tak jak samochód, czyli to nie jest planeta w pewnym sensie według mnie, bo może jakaś, sam nie wiem dokładnie, co to może być. Fakt faktem jest, że przelot tej planety to jest sto lat różnicy, że jest czasami szybciej, czasami później. Tak jakby oni chcieli, tak, kiedy chcą przybyć, wtedy przybywają, tak? I co ciekawe, tutaj oni przybywają, żeby było zabawniej, z konstelacji Crux, Krzyża, czyli nie wiem, czy to będzie dobrze widać teraz. O, teraz trochę przybliżę. W kosmosie konstelacja Krzyża, tak? Znaleziona została, czyli ta planeta przylatuje z konstelacji Krzyża, Pan Jezus umarł na krzyżu. Bardzo ciekawe to jest. Okej. Przelatuje pomiędzy dwieście dziewięćdziesiąt dwa a czterysta dwadzieścia jeden lat, czyli nie znamy dnia ani godziny. Potrafi zwolnić bądź przyspieszyć i ma inne konstelacje. Najbardziej zastanawia mnie to, że jeżeli ona by się zbliżyła, ta planeta, ciało niebieskie, konstelacja, czegokolwiek to jest dokładnie, naukowcy jeszcze nie potrafili tego rozwiązać, yy, mogło towarzyszyć temu, ma własny bieguny. Co to znaczy, że jeżeli nasza Ziemia obraca się wokół Słońca, to znaczy, że mogłaby taka planeta spowolnić obrót naszej Ziemi wokół Słońca, czyli czas by zwolnił stanu, tak? Tam tak samo jak w czasie męki Pana Jezusa, dzień był bardzo długi, a noc w Chinach była bardzo krótka. Tak znalazłem naukowe dowody na to. Czyli po prostu ta planeta wywarła, bądź to ciało niebieskie wywarło wpływ na obrót naszej Ziemi, że Ziemia zwolniła, tak? Mogłaby jeszcze taka planeta, gdyby była dość blisko, wyciągnąć naszą Ziemię z orbity, gdyby to była jakaś konstelacja planet, tak? I wtedy O dziwo, w Piśmie Świętym jest napisane nowa ziemia i nowe niebo. To zastanawiam się, tylko to jest ta moja taka teoria hipotetyczna, czy nasza Ziemia nie zostałaby wtedy wzięta, tak, do tego układu planet, odleci-, później by została wzięta i odleciałaby do tej konstelacji w innej galaktyce Krzyża. To jest bardzo zastanawiające, nad tym się zastanawiam, ale to jest na inny temat, zastanawianie się. Tutaj jest natomiast filmik, jak ta, gdzie jest dokładnie, skąd przybywa ta planeta, siedem razy większa od Ziemi, niektórzy mówią Nibiru, niektórzy mówią Anunnaki, to jest nieprawda, to są starożytne legendy. Tutaj widzimy, przybywa z konstelacji Krzyża, może przybliżę trochę. O właśnie, może widać trochę, nie, słabo widać. O właśnie, tu jest ciekawe. Te znaki krzyżów y, na Ziemi były już czczone wiele wieków temu przed nami, to nie? W różnych cywilizacjach, badałem też to. No, w różnych takich symbolikach, w starych rysunkach, no jak ktoś miał y, parę setek lat temu, nie mieli ludzie takiej wiedzy ani technologii jak teraz, więc rysowali takie prymitywne znaki. I co dziwne, właśnie, oni nazywają to planetą Nibiru, wiecie, no każdy inaczej to nazywa w innym języku. No, co ciekawe, od pewnego czasu na zbożu na Ziemi były takie znaki tej konstelacji Krzyża, o której wspominałem, czyli galaktycznej pasie Oriona, w której ja, znowu pas Oriona jest wspominany w Starym Testamencie, że Pan Bóg mówi, że często tam e, e, wspomina po prostu o pasie Oriona, ja tego nie doczytałem do końca, kiedyś mi się to przewałkowało tak szybko. I oni zostawiają na przykład takie znaki na ziemi, tak? Krzyż i konstelacja ta gwiazdy, yy, konstelacja Krzyża, tak? Co tu jeszcze ciekawego jest w tym wszystkim? No tu, tutaj jest promień Ziemi, naszego Układu Słonecznego, konstelacja Krzyża, Słońce, przelot tej planety, tak bardzo prymitywnie. Kolega tutaj, że tak powiem, zrobił, bo to NASA potwierdza, że jest takie coś, ale nie mówi o tym głośno, jak to zawsze. Więc to się nie dziwię, jeżeli większość ludzi czci demony na ziemi, więc jak oni ma, mają czcić Boga, który przybywa z nieba, tak? I teraz tutaj on bada, bo to jest zdjęcie satelitarne i komputerowe wszechświata, co nie? I, i będzie tutaj za moment taki fajny pokazane tej konstelacji. Ja wczytuję.
Ok, czyli tutaj już widać niebo, które my widzimy z Ziemi i on tutaj wyliczenia ma tej konstelacji, jest cofnięcie, może nawet chyba przyspieszę, bo tu... O, jest. Tu jest pas Oriona, konstelacja Oriona, tak? Z dwa tysiące siódmego zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj zaraz znowu w tą konstelację wejdzie, czyli w takiej konstelacji gwiazd są mniejsze gwiazdy, mniejsze, mniejsze, mniejsze i mniejsze, tak? I tutaj właśnie widać, yy, o, on, on będzie teraz przybliżał, przybliżał. O właśnie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trochę się za bardzo mu z tym nie śpieszy. Czyli po prostu znalazł po tej ścieżce tej Ziemi i tej ścieżce przybywającej planety doszedł właśnie do tej konstelacji Krzyża w pasie Oriona, tak tutaj wymienia. W egipskich mitach on, ta, ten, ta konstelacja była wzmianką. O właśnie, i tutaj jest zastanawiające. Tak. O, to jest anioł upadły, który upadł właśnie z tej konstelacji, bodajże tak podejrzewam, Krzyża bądź z nieba. I on y, jest y, takim, który przyszedł na ziemię i tak dalej. Ten anioł, upadły anioł, y, jest w wielu kulturach, to jest kobieta bądź anioł o skrzydłach, bądź z wężem, tak w Biblii. I ten anioł, żeby było najzabawniej, nazywa się Isis, tak? To, to jest dość ciekawe, ponieważ teraz mamy powstanie Isisu na koniec czasu, tak? Tutaj mamy egipskie kultury, tak? Mezopotamskie, takie demony bądź anioły się objawiają różnym cywilizacjom, które nie są z Bogiem. No tutaj takie inne historyjki, natomiast tutaj mam specjalnie właśnie, idąc tym tropem Isis, tego anioła, jest wiele zdjęć, wystarczy sobie wpisać Isis Angel, czyli ten upadły anioł nazywa się Isis, tak jak teraz mamy w islamie, nazywa się te, ta organizacja ISIS, tak? Ponieważ dla islamu, dla te, ich, jego proroka objawił się też tak zwany anioł, tak, upadły. No tutaj widać właśnie tą kobietę z wężem, skrzydła, tak? Tutaj mamy inne takie zdjęcia tego ISISu, tak? Tu pisze ISIS, magia, demon i okultyzm. Po prostu tak, cywilizacja pozaziemska upadłego anioła. Tutaj mamy jeszcze jedno zdjęcie. Hmm. On się wczytuje. Tak, ale bardzo małe. Egipskich aniołków takich ze skrzydełkami, bądź tych demonów egipskich, tak? I to chyba byłoby na tyle dzisiaj z tych takich informacji. Nie wiem, czy do, do końca dobrze widać. Natomiast Co się działo za czasów egipskich, kiedy wyznawano tego Isis anioła, Ozyrysa i tych innych, kiedy naród izraelski był w niewoli. Były znaki, były trochę insze niż te, bo te się pierwszy raz zdarzają. I Pan Bóg przyszedł, wyzwolił Izraelitów spod egipskiej, Egipcjan, tak, i wyprowadził ich z Egiptu. I teraz znowu mamy bardzo podobną sytuację. ISIS, czyli islamska organizacja, nazywa się tak jak ten upadły anioł, ponieważ anioł objawił się Jibril, co znaczy demon zła, bądź takiego dżin z, z arabskiego znaczy demon. I on się objawił dla tego ich Mahometa. I oni teraz przyjęli nazwę znowu <laughs> ISIS, tak? Czyli znowu tego takiego demona, anioła, który się powtarza w tych ich cywilizacjach, tak? Czyli nie, nieważne w jakich. I, I teraz znowu ten tak zwany ISIS podszedł pod granicę i ich zadaniem, ich mottem, ich ideą jest zniszczyć Izrael. I teraz te wszystkie znaki o powtórnym przyjściu Chrystusa, które sam Chrystus mówi, następują, kiedy ISIS zbliżył się już do granicy, bo, bo dzisiaj mamy drugi luty, czyli ISIS zbliżył się do granicy z Izraelem. Oni tam walczą, jeszcze walczą, gdzieś tam niektórzy chcą się przyłączyć, niektóre państwa islamskie do ISISu. I ten ISIS chce zniszczyć Izrael. Tak samo było wtedy, kiedy w czasie Egiptu oni wierzyli w tego demona ISIS i oni kontrolowali Izraelitów. Pan Bóg przyszedł, tu mamy teraz drugie przyjście, tak, Pana Jezusa, i uratował Izraelitów, bo jest, są oni jego narodem wybranym. Tak, to chyba tyle. Zalecam do obejrzenia moje właśnie dwa filmiki, to są bardzo e, łatwe odpowiedzią. Kod Boga w D N A człowieka oraz e, filmik angielski, mam polubionych w polecane, bądź fajne filmy, to jest Blood Moon, What Happened in two thousand fifteen, czyli co się stanie w dwa tysiące piętnastym. Ja nie mówię, że powtórne przyjście Pana Jezusa będzie tego i tego dnia, sam nie wiem, ponieważ ta planeta, która przybywa na, na zasadzie tych znaków, ona potrafi przybyć, tak jak mówiłem, pomiędzy dwa tysiące, nie wiem, dwieście dziewięćdziesiąt którymś, a czterysta którymś, czyli zwalnia, przyspiesza, zwalnia, przyspiesza. To już świadczy, że to jest jakaś forma y, transportu. No dobrze, no to chyba to tyle dzisiaj na temat tych naukowych zaleceń. W imię Jezusa, to mówiłem, przyjście Chrystusa.
I tak. Czyli jeszcze raz to powiem na koniec. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. To jest Apokalipsa, zakończenie Apokalipsy według świętego Jana. Pan Jezus dokładnie o tym mówi. Czy wszystko wam powiedziałem na ten temat, co wiem? Jest jeszcze jedna rzecz na koniec. Wszystkie państwa prawie na świecie mają y, wspólny herb, to znaczy półksiężyc i gwiazda pięciokątna, to jest symbol demoni- demonów. Jedynym państwem, który tego nie ma, jest y, Izrael, dlatego Izraelici są atakowani. Za każdym razem jak Izraelici są atakowani przez ludzi, którzy wyznają taki kult, czyli półksiężyc i gwiazda, ta, islam, Chiny mają pentagram, czyli pięcioramienną gwiazdę, Związek Radziecki, sierp, który był też półksiężycem i pięcioramienna gwiazda, Hitler, który miał czarną, czarny krzyż wywodzący się z hinduizmu, który tam był też powiązany z, tym, z tą demonologią, Mezopotamia i te inne wszystkie kultury egipskie, też te demony Isis i tak dalej, co tam wcześniej omawiałem. O dziwo ta gwiazda Izraelitów Dawida jest pewnym symbolem innej konstelacji, która wchodzi właśnie w skład konstelacji Krzyża w, w galaktyce. Zastanawiające, co nie? Tak, Jezus mówi, Jego królestwo nie jest tego świata. I wszystko, na razie mamy tylko taką połowiczną rzecz, że wiemy to, wiemy tamto, wszystko się objawi, kiedy Pan Jezus przyjdzie, dlatego zalecam wszystkim nawrócenie. No, to wszystko na dzisiaj.